Pole kwantowe cię wybrało. To nie jest teoria, to nie jest piękna metafora, to nie jest duchowy slogan. To jest fakt, który właśnie się potwierdza w tej chwili, w tym momencie, kiedy słyszysz te słowa. Jeśli ten przekaz do ciebie dotarł, to dlatego, że twoja świadomość osiągnęła poziom gotowości, na który czekałeś całe życie, nawet jeśli nie wiedziałeś, że czekasz. To nie jest przypadek, to nie jest algorytm, to nie jest szczęśliwy traf. To jest precyzyjne dopasowanie, które zostało przygotowane przez wszystko, co przeżyłeś do tej pory. Każda trudność, każda samotność, każde poczucie, że nie pasujesz, każda noc, kiedy patrzyłeś w sufit i czułeś, że musi być coś więcej, to wszystko było przygotowaniem do tej jednej chwili. I ta chwila jest teraz. Nie jutro, nie za tydzień, nie kiedy będziesz gotowy. Teraz jesteś gotowy. Dlatego to słyszysz. Większość ludzi przejdzie obok tego przekazu, jak obok zwykłego nagrania. Usłyszą słowa, może się nad czymś zamyślą, a potem wrócą do swoich spraw. Ale ty nie jesteś większością ludzi. Ty to wiesz. Zawsze to czułeś, nawet kiedy próbowałeś to ignorować, nawet kiedy próbowałeś się dostosować, nawet kiedy próbowałeś być jak inni. Coś w tobie wiedziało, że nie jesteś tutaj po to, żeby żyć życiem, które ci pokazali jako normalne. Coś w tobie wiedziało, że twoja droga jest inna. I to coś teraz słucha. To coś wie, że ten przekaz jest dla niego. Pole kwantowe nie działa jak radio, które nadaje dla wszystkich jednocześnie. Pole kwantowe działa jak precyzyjny system dostarczania informacji. Wysyła określone przekazy do określonych świadomości w określonych momentach. I ten moment był zaplanowany dla ciebie. Nie dlatego, że jesteś wyjątkowy w sensie ego, nie dlatego, że zasługujesz na specjalne traktowanie. Dlatego, że twój poziom otwarcia, twój poziom gotowości, twój poziom wewnętrznej szczerości osiągnął punkt, w którym ten przekaz może zostać odebrany i zrozumiany. Gdybyś słuchał tego tydzień temu, brzmiałoby inaczej. Gdybyś słuchał tego za miesiąc, też byłoby inaczej. Ale teraz, w tym konkretnym stanie, w którym jesteś, słowa trafiają dokładnie tam, gdzie mają trafić. Pomyśl o tym przez chwilę. Ile razy w życiu miałeś wrażenie, że coś przyszło w idealnym momencie? Ile razy sytuacja, która wydawała się przypadkowa, okazała się kluczowa? Ile razy spotkałeś kogoś lub przeczytałeś coś, co zmieniło twoje myślenie w sposób, którego nie mogłeś przewidzieć? To nie były przypadki. To było pole kwantowe prowadzące cię do punktów, które miały cię przygotować. Każdy taki moment był jak kropla, która napełniała naczynie. I teraz naczynie jest pełne. Teraz jesteś gotowy, żeby zobaczyć całość. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta słuchasz tego przekazu. Chcę wiedzieć, jak daleko sięga ta transmisja, do jakich miejsc dotarła ta informacja. Może się okaże, że są ludzie w twoim mieście, którzy przechodzą przez to samo, co ty.
Może ta świadomość łączy nas bardziej niż myślimy. Zanim pójdziemy dalej, musisz zrozumieć coś fundamentalnego o tym, jak rzeczywistość naprawdę działa. Większość ludzi żyje w przekonaniu, że świat jest stały, zewnętrzny, niezależny od nich, że wydarzenia po prostu się zdarzają, a oni mogą tylko reagować. Że są obserwatorami życia, które toczy się wokół nich. To jest iluzja. To jest iluzja tak głęboka, że większość ludzi nawet nie wie, że w niej żyje. Rzeczywistość nie jest stała. Rzeczywistość jest płynna, responsywna, żywa i odpowiada na twój wewnętrzny stan w sposób, który większość ludzi nawet sobie nie wyobraża. Pomyśl o dniach, kiedy wszystko szło dobrze, kiedy budziłeś się z dobrym nastrojem, kiedy czułeś się spokojny, pewny siebie, połączony ze sobą. W takie dni ludzie byli dla ciebie mili. Sytuacje układały się na twoją korzyść, problemy rozwiązywały się same. A potem pomyśl o dniach, kiedy wszystko szło źle. Kiedy budziłeś się zestresowany, pełen lęku, rozłączony. W takie dni wszystko było trudne. Ludzie byli nieprzyjaźni, nic nie wychodziło. Czy to naprawdę był przypadek? Czy to naprawdę było tak, że świat akurat tego dnia postanowił być trudny? Nie, to byłeś ty. To twój wewnętrzny stan kształtował to, co doświadczałeś. Nie dlatego, że świat jest tworem twojej wyobraźni, ale dlatego, że pole kwantowe odpowiada na częstotliwość, którą emitujesz. Kiedy jesteś w stanie spójności, spokoju, otwartości, pole kwantowe oferuje ci możliwości zgodne z tym stanem. Kiedy jesteś w stanie strachu, zamknięcia, oporu, pole kwantowe oferuje ci więcej powodów do strachu, zamknięcia, oporu. To nie jest kara, to nie jest nagroda, to jest lustro. Pole kwantowe jest lustrem, które pokazuje ci to, czym jesteś w środku. I tu dochodzimy do czegoś, co może być trudne do przyjęcia, ale jest absolutnie kluczowe. Twoje życie do tej pory nie było serią losowych wydarzeń, które ci się przydarzyły. Twoje życie było serią odpowiedzi pola kwantowego na stany, które podświadomie utrzymywałeś. Nie mówię tu o winie. Nie mówię o tym, że wszystko, co było trudne, to twoja wina. Mówię o czymś znacznie głębszym. Mówię o tym, że byłeś uczestnikiem procesu, który nie rozumiałeś. I teraz zaczynasz rozumieć. I to zmienia wszystko. Kiedy pole kwantowe zaczyna się otwierać dla kogoś, dzieje się to stopniowo. Nie nagle, nie dramatycznie, ale przez cichy proces przygotowania, który trwa latami, czasem dziesięcioleciami. I większość ludzi przechodzi przez ten proces, nie wiedząc, że przez niego przechodzi. Myślą, że życie jest po prostu trudne. Myślą, że mają pecha. Myślą, że coś jest z nimi nie tak, ale nic z nimi nie jest nie tak. Są po prostu w procesie przygotowania. I ty też byłeś. Pomyśl o najtrudniejszych momentach swojego życia. O tych, które wydawały się bezsensowne, okrutne, niesprawiedliwe.
Może to była strata kogoś bliskiego. Może to był koniec związku, który wydawał się być tym jedynym. Może to była porażka zawodowa, która zniszczyła twoje plany. Może to była choroba, samotność, depresja. W tamtych momentach nie widziałeś żadnego sensu. W tamtych momentach czułeś się porzucony, zapomniany, złamany. Ale teraz, patrząc wstecz, czy nie widzisz, jak te doświadczenia cię zmieniły? Czy nie widzisz, jak nauczyły cię rzeczy, których nie mogłeś się nauczyć inaczej? Czy nie widzisz, jak wykuły w tobie siłę, którą teraz masz? Pole kwantowe nie przygotowuje nas przez komfort. Pole kwantowe przygotowuje nas przez wyzwania. Nie dlatego, że jest okrutne, ale dlatego, że prawdziwa transformacja wymaga przejścia przez ogień. Diamenty powstają pod presją. Złoto oczyszcza się w ogniu. Twoja świadomość wyostrza się przez trudności. To nie są tylko piękne słowa. To jest mechanizm, który działa w każdym z nas. Każda sytuacja, która wydawała się cię łamać, w rzeczywistości cię kalibrowała. Każda chwila, kiedy czułeś, że już nie możesz, była momentem, w którym przekraczałeś swoje poprzednie granice. Każda noc, kiedy płakałeś sam, była nocą, w której uczyłeś się być ze sobą w trudności. I to wszystko było potrzebne. To wszystko było przygotowaniem do tego momentu, w którym jesteś teraz. Do momentu, w którym możesz przyjąć przekaz, który kiedyś by cię przerósł. Gdybyś usłyszał to, co teraz słyszysz, pięć lat temu, nie byłbyś w stanie tego przyjąć. Brzmiałoby to abstrakcyjnie, odlegle, nierealne. Ale teraz, po wszystkim, przez co przeszedłeś, te słowa trafiają w miejsce, które jest gotowe je przyjąć. Nie dlatego, że zmieniły się słowa, dlatego, że zmienił się ten, który słucha. I ta zmiana była celem całego procesu. Jest jeszcze coś, co musisz zrozumieć o tym, jak pole kwantowe komunikuje się z tymi, którzy są gotowi. Nie komunikuje się przez wielkie, dramatyczne znaki. Nie wysyła błyskawic z nieba, ani nie mówi przez płonące krzaki. Komunikuje się przez coś, co nazywamy synchronicznościami, przez zbieżności, które są zbyt precyzyjne, żeby być przypadkowe. I jeśli jesteś w procesie przygotowania, zaczynasz je zauważać coraz częściej. Pomyśl o ostatnich miesiącach. Czy były momenty, kiedy myślałeś o czymś, a to coś nagle pojawiało się w twoim życiu? Może myślałeś o kimś, kogo dawno nie widziałeś i ta osoba nagle się odezwała. Może potrzebowałeś odpowiedzi na pytanie, a odpowiedź pojawiła się w rozmowie, którą przypadkiem usłyszałeś. Może widziałeś powtarzające się liczby, powtarzające się wzorce, powtarzające się sytuacje, które wydawały się mówić coś, czego nie do końca rozumiałeś. To nie jest wyobraźnia. To nie jest przypadek, to jest pole kwantowe trenujące twoją uwagę. Zanim możesz odebrać prawdziwy przekaz, musisz nauczyć się rozpoznawać, że świat nie jest martwy i przypadkowy. Musisz zacząć widzieć, że rzeczywistość odpowiada, że słucha, że jest żywa. Te małe synchroniczności są jak lekcje, które przygotowują cię do czegoś większego.
Każda z nich mówi ci: patrz uważniej, słuchaj głębiej, tu jest więcej niż widzisz na powierzchni. I jeśli teraz, w tym momencie, czujesz coś dziwnego, coś trudnego do opisania, jakąś ciszę wewnętrzną, jakąś obecność, jakby coś nasłuchiwało przez ciebie zamiast ty słuchający z zewnątrz, to nie jest twoja wyobraźnia. To jest potwierdzenie, że przekaz dociera tam, gdzie ma dotrzeć. Pole kwantowe nie komunikuje się tylko słowami, komunikuje się stanami. I stan, który teraz czujesz, jest częścią komunikacji. Jeśli coś z tego, co mówię, rezonuje z tobą, jeśli czujesz, że te słowa są skierowane właśnie do ciebie, napisz w komentarzu, co najbardziej trafiło. Czasem wyrażenie czegoś słowami sprawia, że staje się bardziej realne. Czasem moment, w którym piszesz to, co czujesz, jest momentem, w którym to, co czujesz, zostaje zakotwiczone w twojej rzeczywistości. Jest pewien wzorzec, który pojawia się u prawie wszystkich, którzy przechodzą przez proces przebudzenia pola kwantowego. Zanim dochodzi do otwarcia, zanim przekaz dociera, jest okres, który można by nazwać wielkim rozłączeniem. To jest czas, kiedy zaczynasz czuć się obco w miejscach, które kiedyś były znajome. Kiedy rozmowy, które kiedyś cię interesowały, zaczynają wydawać się puste. Kiedy troski innych ludzi wydają się dziwnie odległe, jakbyś słuchał o problemach z innego świata. To nie jest arogancja. To nie jest wyższość. To jest zmiana częstotliwości. Kiedy twoja wewnętrzna częstotliwość zaczyna się zmieniać, rzeczy, które były z nią kompatybilne, przestają rezonować. To jest naturalne, to jest zdrowe, to jest część procesu, ale może być też bardzo samotne. Możesz czuć się, jakbyś tracił połączenie z ludźmi, którzy kiedyś byli ci bliscy. Możesz czuć się, jakbyś nie pasował nigdzie. Możesz zacząć się zastanawiać, czy coś jest z tobą nie tak. Nic z tobą nie jest nie tak. Jesteś w procesie, który wymaga czasowej izolacji. Pole kwantowe potrzebuje ciszy, żeby przekazać subtelny sygnał. Jeśli żyjesz w ciągłym hałasie, w ciągłej stymulacji, w ciągłym zaangażowaniu z rzeczami, które nie są na twojej częstotliwości, sygnał się gubi. Dlatego często przed wielkim otwarciem przychodzi okres wycofania. Okres, w którym czujesz się, jakbyś stał z boku życia. Ten okres nie jest karą. Ten okres jest przygotowaniem. To jest jak wyjęcie radia z hałaśliwego pomieszczenia, żeby mogło złapać słabą, ale ważną stację. Kiedy przez to przechodzisz, możesz czuć się zagubiony. Ale nie jesteś zagubiony, jesteś dostrajany i to dostrajanie jest dokładnie tym, czego potrzebujesz, żeby odebrać to, co teraz odbierasz. Wielu ludzi na tym etapie popełnia błąd. Myślą, że muszą wrócić do starego życia, do starych relacji, do starych wzorców. Myślą, że ta dziwność, którą czują, to problem do naprawienia.
Więc próbują się wciskać w miejsca, które już do nich nie pasują. Próbują udawać, że nic się nie zmieniło. I to tworzy ogromne cierpienie, bo ciało wie, dusza wie, pole kwantowe wie i zmuszanie się do życia, które już nie rezonuje z tym, kim się stajesz, jest formą wewnętrznej przemocy. Jeśli jesteś teraz w takim miejscu, jeśli czujesz się rozdarty między tym, kim byłeś, a tym, kim się stajesz, wiedz, że to jest normalne. To jest część procesu. I najważniejszą rzeczą, którą możesz teraz zrobić, jest dać sobie pozwolenie na bycie w przejściu. Nie musisz mieć wszystkiego poukładanego, nie musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz. Musisz tylko być szczery sam ze sobą o tym, gdzie jesteś. I ta szczerość jest fundamentem, na którym wszystko inne może się zbudować. Pole kwantowe nie odpowiada na to, co robisz. Pole kwantowe odpowiada na to, kim jesteś, kiedy to robisz. To jest jedna z najważniejszych rzeczy, które możesz zrozumieć. Możesz robić wszystkie właściwe rzeczy, mówić wszystkie właściwe słowa, wykonywać wszystkie właściwe rytuały. Ale jeśli twój wewnętrzny stan jest niespójny, jeśli w środku jest strach, wątpliwość, sprzeczność, pole kwantowe odpowie na ten wewnętrzny stan, nie na zewnętrzne działania. To dlatego afirmacje nie działają dla większości ludzi. Powtarzają: jestem bogaty, jestem szczęśliwy, jestem kochany, ale w środku nie wierzą w te słowa. I pole kwantowe słyszy nie słowa, ale stan, z którego te słowa płyną. Jeśli mówisz jestem bogaty, ale czujesz brak, pole kwantowe odpowie na poczucie braku. Jeśli mówisz jestem kochany, ale czujesz się niegodny miłości, pole kwantowe odpowie na poczucie niegodności. To nie jest niesprawiedliwe, to jest precyzyjne. Pole kwantowe jest idealnym lustrem. Pokazuje ci dokładnie to, co nosisz w środku. I kiedy zrozumiesz ten mechanizm, przestaniesz obwiniać świat za to, co ci się przydarza. Przestaniesz myśleć, że masz pecha. Przestaniesz czuć się ofiarą okoliczności. Zaczniesz widzieć, że twoje życie jest ciągłą informacją zwrotną o twoim wewnętrznym stanie. I ta informacja zwrotna jest darem, bo pozwala ci się dostroić. Kiedy coś nie wychodzi, kiedy napotykasz opór, kiedy rzeczy się nie układają, to nie jest znak, że wszechświat jest przeciwko tobie. To jest znak, że gdzieś w twoim wewnętrznym stanie jest coś, co wymaga uwagi. Może to jest stary lęk, który nadal działa w tle. Może to jest przekonanie z dzieciństwa, które podświadomie sabotuje twoje wysiłki. Może to jest część ciebie, która nie wierzy, że zasługujesz na to, czego pragniesz. Cokolwiek to jest, pole kwantowe pokazuje ci to przez to, co ci się przydarza. I tu dochodzimy do czegoś, co może być rewolucyjne, jeśli naprawdę to przyjmiesz.
Twoja przeszłość nie jest ciężarem, który musisz dźwigać. Twoja przeszłość jest materiałem, który możesz zintegrować. Wszystko, co przeżyłeś, każda rana, każdy błąd, każda porażka, to nie są rzeczy, które cię definiują. To są rzeczy, które cię kształtowały. I jest ogromna różnica między byciem zdefiniowanym przez przeszłość, a byciem ukształtowanym przez przeszłość. Bycie zdefiniowanym przez przeszłość oznacza, że nosisz ją jak tożsamość. Jestem osobą, której przydarzyło się to i tamto. Jestem ofiarą. Jestem zraniony. Jestem ograniczony przez to, co mi zrobiono. To jest więzienie. Bycie ukształtowanym przez przeszłość oznacza, że wykorzystujesz to, co przeżyłeś, jako materiał do budowania. Przeszedłem przez to i tamto. I to nauczyło mnie siły, współczucia, głębi. To jest wolność. Integracja przeszłości nie oznacza, że musisz wszystko zrozumieć, wybaczyć, zaakceptować w jakiś idealny sposób. Integracja przeszłości oznacza, że przestajesz walczyć z tym, co było. Przestajesz wydawać energię na żal, złość, poczucie niesprawiedliwości. I ta energia, która wcześniej była zamknięta w walce z przeszłością, nagle staje się dostępna do tworzenia przyszłości. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, ile energii traci na podtrzymywanie konfliktów z przeszłością, na myślenie o tym, co powinno być inaczej, na żałowanie decyzji, na złość wobec ludzi, którzy ich zranili. Ta energia jest ogromna i kiedy przestajesz ją tracić, kiedy naprawdę odpuszczasz nie dlatego, że to, co się stało, było w porządku, ale dlatego, że walka z tym cię wyczerpuje, nagle masz zasoby, których wcześniej nie miałeś. Nagle możesz się skupić na tym, co jest teraz i co może być. Pole kwantowe odpowiada na teraźniejszy stan. Nie na przeszłość, nie na przyszłość. Na to, kim jesteś w tej chwili. I jeśli w tej chwili część ciebie jest wciąż uwięziona w przeszłości, wciąż walczy, wciąż się broni, ta część wpływa na twój obecny stan. Dlatego integracja przeszłości nie jest luksusem. Jest koniecznością. Bez niej nie możesz być w pełni obecny, a bez pełnej obecności nie możesz w pełni współtworzyć z polem kwantowym. Jeśli czujesz, że ten przekaz coś w tobie porusza, jeśli czujesz, że jest tu coś ważnego dla ciebie, zostań do końca. To, co jest na końcu, może być dokładnie tym, czego potrzebujesz. I jeśli znasz kogoś, kto przechodzi przez podobne rzeczy, kogoś, kto czuje się zagubiony, inny, niepasujący, wyślij mu ten przekaz. Czasem jedna transmisja w odpowiednim momencie zmienia wszystko. Jest coś, co zaczyna się dziać, kiedy naprawdę rozumiesz to, o czym mówię. Zaczynasz naturalnie odpuszczać rzeczy, które nie są na twojej częstotliwości. Nie musisz się zmuszać, nie musisz podejmować dramatycznych decyzji. Po prostu pewne rzeczy zaczynają odpadać same.
Relacje, które trzymałeś siłą woli, nagle stają się oczywiste w swojej niekompatybilności. Nawyki, z którymi walczyłeś latami, nagle tracą swoją moc. Lęki, które wydawały się niemożliwe do pokonania, nagle wydają się mniejsze, dalsze, mniej realne. To nie jest magia. To jest naturalna konsekwencja zmiany częstotliwości. Kiedy zmieniasz swoją wewnętrzną częstotliwość, rzeczy, które były z nią kompatybilne, tracą punkt zaczepienia. To jest jak zmiana stacji radiowej. Nagle przestajesz słyszeć szum, który towarzyszył ci przez całe życie. I w tej ciszy możesz usłyszeć coś zupełnie innego. Wielu ludzi boi się tego procesu. Boi się, że jeśli odpuści stare rzeczy, zostanie z niczym, że straci ludzi, którzy ich kochają, że będzie sam. Ale to jest lęk, który nie rozumie, jak działa pole kwantowe. Kiedy odpuszczasz coś, co nie jest na twojej częstotliwości, tworzysz przestrzeń dla czegoś, co jest. To nie jest pustka. To jest oczyszczenie terenu przed budową. Ludzie, którzy odejdą, kiedy zmienisz częstotliwość, to ludzie, którzy byli z tobą z powodów, które już nie są aktualne. Może kochali wersję ciebie, która już nie istnieje. Może trzymali się ciebie, bo sami byli w podobnym miejscu, a teraz nie są. To nie znaczy, że była to fałszywa relacja. To znaczy, że relacja spełniła swój cel i teraz się kończy. I w miejscu, które po niej zostaje, mogą pojawić się ludzie, którzy rezonują z tym, kim teraz jesteś. Nie z tym, kim byłeś, z tym, kim jesteś. To samo dotyczy wszystkiego w twoim życiu. Pracy, miejsca zamieszkania, sposobu spędzania czasu. Kiedy twoja wewnętrzna częstotliwość się zmienia, zewnętrzne życie zaczyna się reorganizować, żeby to odzwierciedlić. Czasem ta reorganizacja jest łagodna, czasem jest gwałtowna, ale zawsze jest celowa. Pole kwantowe nie pozwala na trwałą dysharmonię między tym, kim jesteś w środku, a tym, jak wygląda twoje życie na zewnątrz. Jedna z tych rzeczy musi się zmienić, żeby dopasować się do drugiej. Większość ludzi próbuje zmienić zewnętrzne życie siłą woli, bez zmiany wewnętrznego stanu. I dlatego zmiany się nie utrzymują. Wracają do punktu wyjścia, bo punkt wyjścia to ich wewnętrzny stan, który się nie zmienił. Ale kiedy zmiana zaczyna się od wewnątrz, kiedy zmienia się to, kim jesteś, zewnętrzne życie nie ma wyboru. Musi się dostosować. To jest prawo, nie sugestia. I tu dochodzimy do czegoś praktycznego, co możesz zacząć stosować od zaraz. Twój codzienny stan jest ważniejszy niż twoje jednorazowe działania.
To, jak się czujesz na co dzień, w zwykłe poniedziałkowe popołudnie, w nudny wtorkowy wieczór, to jest twoja prawdziwa częstotliwość. Nie to, jak się czujesz podczas medytacji. Nie to, jak się czujesz na warsztatach duchowych. Nie to, jak się czujesz, kiedy wszystko idzie dobrze. To, jak się czujesz w szarości zwykłego dnia. Jeśli chcesz zmienić swoją częstotliwość, musisz zacząć zwracać uwagę na te zwykłe momenty. Na to, jakie myśli dominują, kiedy nic szczególnego się nie dzieje. Na to, jakie emocje są tłem twojego codziennego życia. Na to, jak traktujesz siebie, kiedy nikt nie patrzy. Bo to jest twoja prawdziwa częstotliwość i to jest to, na co odpowiada pole kwantowe. Nie musisz być idealny. Nie musisz być zawsze w wysokiej wibracji. To jest nierealistyczne i niepotrzebne. Musisz być świadomy. Musisz wiedzieć, w jakim stanie jesteś, nie oceniając go, nie walcząc z nim, po prostu widząc go. Bo świadomość sama w sobie zmienia. Kiedy naprawdę widzisz swój stan, kiedy nie uciekasz od niego i nie bronisz go, on zaczyna się naturalnie przekształcać. To jest jedna z najbardziej podstawowych prawd o świadomości. Świadomość leczy. Świadomość transformuje. Świadomość jest światłem, które rozpuszcza ciemność nie przez walkę, ale przez obecność. Więc zamiast próbować wymusić na sobie pozytywne stany, zamiast udawać, że czujesz coś, czego nie czujesz, po prostu zacznij obserwować. Zacznij być świadomy tego, co jest. Nie po to, żeby to naprawić, po to, żeby to zobaczyć. I w tym widzeniu zacznie się zmiana, której nie możesz wymusić siłą woli. Jesteś teraz w punkcie, z którego nie ma powrotu. Nie w sensie dramatycznym, w sensie świadomości. Kiedy coś zobaczysz, nie możesz tego odzobaczyć. Kiedy zrozumiesz, jak działa pole kwantowe, nie możesz udawać, że nie rozumiesz. Twoja świadomość została poszerzona. I ta poszerzona świadomość jest teraz twoją odpowiedzialnością. Nie odpowiedzialnością w sensie ciężaru. Odpowiedzialnością w sensie umiejętności odpowiadania. Teraz masz narzędzia, których wcześniej nie miałeś. Wiesz, że twój wewnętrzny stan kształtuje twoje zewnętrzne doświadczenie. Wiesz, że rzeczywistość odpowiada na to, kim jesteś, nie na to, co robisz. Wiesz, że synchroniczności nie są przypadkowe. Wiesz, że proces, przez który przechodzisz, ma sens, nawet kiedy jest trudny. Ta wiedza zmienia wszystko. Bo teraz, kiedy coś pójdzie nie tak, nie będziesz myśleć, że to zły los. Będziesz wiedział, że to informacja. Będziesz mógł zapytać, co to mi mówi o moim wewnętrznym stanie? Co to mi pokazuje? Gdzie jest niespójność, której nie widzę?
I to pytanie jest początkiem prawdziwej zmiany. Teraz, kiedy poczujesz wewnętrzny opór, nie będziesz myśleć, że przeszkoda jest na zewnątrz. Będziesz wiedział, że opór jest w środku. I będziesz mógł go zbadać zamiast walczyć ze światem. To jest ogromna zmiana perspektywy. To jest różnica między byciem ofiarą okoliczności, a byciem współtwórcą rzeczywistości. I jest jeszcze coś, co musisz wiedzieć przed końcem. Nie jesteś sam. Może się tak czasem czujesz. Może przechodzisz przez to w odosobnieniu. Może nie masz nikogo, z kim mógłbyś o tym porozmawiać bez bycia uznanym za dziwnego. Ale jesteś częścią czegoś znacznie większego niż ty sam. Na całym świecie są ludzie, którzy przechodzą przez podobny proces, którzy budzą się do tej samej świadomości, którzy odkrywają te same prawdy. Może nigdy ich nie spotkasz. Może nigdy nie poznasz ich imion. Ale są. I to, że są, ma znaczenie. Pole kwantowe nie pracuje tylko z jednostkami. Pracuje z kolektywną świadomością. I kiedy jedna osoba się budzi, ułatwia przebudzenie innym. Kiedy jedna osoba podnosi swoją częstotliwość, podnosi średnią dla wszystkich. Twoja praca nad sobą nie jest egoistyczna. Jest służbą. Każdy krok, który robisz w kierunku większej świadomości, większej spójności, większej obecności, jest krokiem, który ułatwia tę samą drogę innym. To, co teraz robisz, ma znaczenie. Nie musisz zostać guru. Nie musisz uczyć innych. Nie musisz pisać książek ani prowadzić kursów. Musisz tylko być tym, kim naprawdę jesteś. Musisz tylko żyć z miejsca spójności. Musisz tylko pozwolić, żeby twoja częstotliwość była tym, czym jest. Bez ukrywania jej, bez zmniejszania jej, bez przepraszania za nią. I to wystarczy, bo twoja obecność taka, jaka jest, wpływa na pole. I to wpływanie jest twoim wkładem w całość. Ten przekaz dobiega końca. Ale to, co się zaczęło w tobie, dopiero się rozpoczyna. Słowa, które usłyszałeś, były tylko wyzwalaczem. Prawdziwa praca dzieje się teraz, kiedy zamkniesz ten materiał i wrócisz do swojego życia. Co zrobisz z tym, co wiesz? Jak pozwolisz tej świadomości wpływać na twoje codzienne wybory? Jak będziesz dbał o swoją częstotliwość w szarości zwykłych dni? Nie ma jednej właściwej odpowiedzi. Jest twoja odpowiedź. I ta odpowiedź będzie się kształtować z dnia na dzień, z chwili na chwilę. Ale teraz masz fundament. Teraz wiesz, że nie jesteś przypadkowy, że nie jesteś ofiarą, że nie jesteś oddzielony od tego, co ci się przydarza. Jesteś współtwórcą. Jesteś punktem, przez który pole kwantowe doświadcza siebie. Jesteś ważny, nie w sensie ego, w sensie funkcji. Masz rolę do odegrania. I ta rola zaczyna się teraz. Jeśli ten przekaz coś w tobie zmienił, jeśli poczułeś, że to było dla ciebie, zostaw komentarz. Powiedz, co poczułeś. Powiedz, co zrozumiałeś. Powiedz, co zamierzasz zrobić inaczej. Nie dla mnie, dla siebie, żeby to zakotwiczyć, żeby to uczynić realnym.
I jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj ten kanał, zostaw polubienie. Udostępnij komuś, kto może tego potrzebować, nie dlatego, że musisz, dlatego, że to jest sposób, w jaki ta świadomość się rozprzestrzenia. Przez ludzi, którzy ją rozpoznają i przekazują dalej. Pole kwantowe cię wybrało. Ten przekaz dotarł do ciebie w jedynym momencie, w którym mógł. I teraz, z tą świadomością, z tym zrozumieniem, z tą nową perspektywą, wychodzisz w swoje życie. Nie jako ofiara, nie jako obserwator, jako uczestnik, jako współtwórca, jako ktoś, kto wie. I to wiedzenie zmienia wszystko, nie od razu, nie dramatycznie, ale nieuchronnie. Każdego dnia trochę bardziej, każdą chwilą trochę głębiej. Aż pewnego dnia spojrzysz wstecz na ten moment i zrozumiesz, że to był punkt zwrotny. Że wszystko, co nastąpiło potem, zaczęło się tutaj. Zaczęło się teraz. Zaczęło się w tej chwili, w której to czytasz. I ta chwila jest twoim początkiem. Twój nowy początek zaczyna się teraz.